Serio. Jest lipa, jest lipa. Tam jeszcze jakieś otutlowani.
Są? No dostał, dostał powalony z przebeka. Tam dojeżdżają ich. Dostał jeden.
No i dawaj dojeżdżamy na trzeciego.
Do, do.
A,
Ten Jork Man to normalnie dobre szoty robi. Także sub i
Siemano, siemano, ziomek Man z tej strony. Dzisiaj witam was na kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj w tym filmie chciałbym wam pokazać trzy proste sposoby, które sprawią, że wasza mapa na kreatywnym będzie lepsza i bardziej grywalna. Bez przedłużania zapraszam was do miłego oglądania. Okej, a więc pierwszym sposobem będzie tak zwany styl retro. Dzięki temu stylowi zobaczycie, że mapa na kreatywnym może być jeszcze bardziej kolorowa. Zobaczcie sami, sprawdźcie dokładnie ustawienia i ustawiajcie. Ale czekaj, czekaj, Jork Man, przecież nam nie pokazałeś, jak to wygląda na budowaniu. Spokojnie, spokojnie, już wam to pokazuję. Zobaczcie sami. Ściany są bardziej różowe i dzięki temu building jest jeszcze bardziej przyjemniejszy.
No, I can't lie. And we don't have the time. Why don't you come and play?
A oto ustawienia właśnie tego stylu.
Why don't you come and play? I would like it if you'd stay.
Następnym sposobem będą takie małe kuleczki, które generują takie fajne ptaszki. Są one szczególnie ładne w stylu retro, ponieważ dodają efektu. I to nie byle jakiego. Oto one. Dobrze, teraz troszeczkę dłuższy sposób. Wiele, ale to wiele osób pyta mnie, jak robię takie dobre Zone Warsy. To już nie tajemnica. Umieszczam parę gotowców, popatrzę na nie, dodam podłogę, bouncepady, launchpady, jakieś bronie. No i już, Zone Warsy gotowe. I to nie byle jakie. Tutaj macie przykład, jak w pięć minut stworzyłem super pomysłowe Zone Warsy z hangarami. Umieściłem parę nadajników na każdym z dachów.
Why don't you come and play? I can see us running in the meadow, just you and me. It's already past dawn. Yes, I Can see the perfect picture of what life should be. Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and
Czyli podsumowując, ten sposób polega na tym, by się po prostu naspamili gotowców, popatrzyli na nie, no i cyk, super mapa gotowa. Dobrze, na koniec chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za Waszą aktywność na kanale. Subiki bardzo szybko lecą i to dzięki Wam jestem dalej skłonny do pracy na YouTubie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Trzymajcie się do następnych odcinków. Narka! Dziękuję, internecik już. <laughs> Koniec zero pingu.
Mam lagi, dwadzieścia pingu, mam lagi.
Ty, dostaliśmy się na wyspę startową. Sabi. Pod mapę!